No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na lustrację. To jest film, w którym opowiadam Wam o tym, co nosiłam w poprzednim miesiącu. Najpierw podchodzę do tego matematycznie, czyli co i ile nosiłam w danym miesiącu, a potem przechodzę do wniosków, czyli do tej najciekawszej części filmu, także zapraszam Was serdecznie. Mam tutaj oczywiście zapisane, co nosiłam i słuchajcie, zwycięzcą kwietnia są moje dżinsy z H&M-u, stare, prawilne spodnie, które po prostu sprawdzały mi się teraz doskonale, a do tego 9 razy miałam na sobie szarą bluzę. To jest bluza po mojej siostrze. Między mną a moim rodzeństwem jest duża różnica wieku, 14 i 12 lat, więc oni byli dla mnie zawsze takimi bogami. Po prostu wszystko, co robili, było znakomite, byli dla mnie bohaterami i po prostu patrzyłam na nich z uwielbieniem. No i właśnie moja siostra bardzo kojarzy mi się z tą bluzą, więc jak kiedyś ją gdzieś znalazłam w domu, to pomyślałam sobie, no muszę ją wziąć. Też wydaje mi się, że bardzo dobrze w niej wyglądam. Ten kolor jest taki właśnie bardzo do mnie pasujący. Natomiast no nie nosiłam jej, a jak w tym roku w nią weszłam, to po prostu nie mogę wyjść. No i też dowodem na to jest po prostu drugie miejsce na podium. Trzecie miejsce, 6 razy miałam na sobie wełniany sweter od Ady z golfikiem. Uwielbiam go, ale mam nadzieję, że do października, listopada, grudnia nie będę musiała już go nosić, bo będzie ciepło. I słuchajcie, 5 razy nie miałam na sobie nic, ale 4 razy miałam na sobie czarne spodnie z bierzmowania. Dzisiaj też je mam, tak sobie je roboczo nazwałam, no bo rzeczywiście w liceum chyba jest bierzmowanie, tak na pewno. I pojechałam z mamą na ogromne zakupy w poszukiwaniu jakichś eleganckich rzeczy. Pamiętam, że właśnie szukałam wspaniałych spodni i znalazłam te, one były tak szerokie, tak w ogóle nieprawdopodobne i niespotykane nigdzie, że ja się wczułam w nich znakomicie. Miałam je na sobie, co prawda, tylko na bierzmowaniu, na chrzcinach mojego chrześniaka i wydaje mi się, że to tyle, bo potem się w nie nie mieściłam, nie miałam gdzie ich nosić, bo były aż tak szałowe. No i właśnie czekały na sprzedaż i czekały w tej mojej szafie tak długo i nic się z nimi nie działo. Na szczęście teraz schudłam i po prostu mogę je nosić i miałam je właśnie na sobie 4 razy i za każdym razem, kiedy je miałam na sobie, to czułam się fenomenalnie. Myślałam, że one będą znowu takie eleganckie, no ale przez to, że ja bardzo często chodzę w szerokich spodniach, też na ulicach są ludzie w szerokich spodniach, to to nie robi takiego jakiegoś wrażenia, tylko to są po prostu normalne spodnie. I ja też tak do nich podchodzę, chodzę sobie w nich właśnie na co dzień, nawet po prostu po domu, kiedy mam taki dzień i jest mi fantastycznie. Miałam na sobie 4 razy również białe bluzki, co jest dosyć małą liczbą. I 4 razy to by było na tyle, natomiast 3 razy miałam na sobie różową spódnicę i już wiem, że ona jest do odstrzału, bo już jest ciepło, już mogę nosić inne rzeczy, więc wolę sięgać po inne rzeczy, a do tego wrócę na jesień, żeby znowu mieć jakąś nowość. Miałam również bluzkę w paski z Natuli i 3 razy byłoby to tyle. 2 razy miałam na sobie bardzo dużo rzeczy. Zieloną bluzkę Honko, to jest dosyć mało, no ale trudno. <laughs> Oliwkowe body Unseen, czyli te, które mam dzisiaj na sobie. Czerwone spodnie również miałam na sobie 2 razy. Szerokie spodnie wakacyjne, szare również 2. Spodnie z Yellow Meadow miałam na sobie tylko 2 razy. Uwielbiam je, to są piżamowe spodnie, ale noszę je na co dzień. Miałam również krótkie kimono z Yellow Meadow, właśnie te, które mam na sobie. I body brązowe z Unseen, które jest w mojej szafie nowością spowodowaną współpracą właśnie z tą marką. I słuchajcie, jeden raz miałam na sobie bardzo dużo rzeczy. Miałam na sobie zestaw Yellow Meadow, który przyszedł do mnie jeszcze w marcu. I tak podchodzę do niego jak do jakiegoś jeża. Nie wiem, dlaczego nie noszę go częściej, bo wzór mi się podoba bardzo, więc może w tym miesiącu będę go nosić, a może nie. <laughs> Zobaczymy, mam nadzieję, że tak. Raz miałam na sobie skórzane spodnie, raz miałam na sobie dresy, raz miałam żółtą bluzę, raz miałam grube body Unseen, jak mało. Raz miałam koszulę z Poznania Piotra, jak to nazywam. Raz miałam niebieskie kimono, traćmy razem czas, spodnie w kratkę po mojej mamie oraz kimono Look by Lux. I słuchajcie, ja tak zazwyczaj intuicyjnie wybieram te ubrania, ale jak kończył się kwiecień, to pomyślałam sobie, no muszę założyć te kimono. Po prostu Look by Lux, uwielbiam to kimono i chcę je nosić. Więc po prostu naprawdę stałam przed tą szafą z pół godziny, bo ja o ile mam górę, żeby założyć do tego body, do tego kimono, no to nigdy nie mam tego dołu, a było bardzo ciepło, więc no naprawdę długo stałam, długo się przebierałam, długo wymyślałam, bo tak bardzo chciałam założyć właśnie to kimono, więc mam nadzieję, że w maju te kimono wynoszę i będę zadowolona z liczby dni, które w nim spędzę. Natomiast rzeczywiście też na przykładzie tego kimono zauważyłam, że ja po prostu się tak nie przebieram. Ja wiem, co z czym połączyć, po prostu to biorę, zakładam i jestem gotowa. A tutaj rzeczywiście Wymyślania było sporo. No i słuchajcie, przechodzimy do wniosków. Wnioski uwielbiam, bo to są, wiecie, tylko rzeczy, tylko ubrania. Ale ubrania nosimy codziennie, blisko ciała, one sprawiają, że jest nam wygodnie, one sprawiają, że swoją pewność siebie możemy wynieść na wyżyny lub ona może spaść w odmęty po prostu jakichś dołów. Możemy się w nich czuć wygodnie, możemy tak sunąć po tym mieście jak miss, być królową w swoim domu. No wszystko zaczyna się w głowie, w świadomości, w pewności siebie, w lubieniu siebie, ale ciuchy również jakiś tam pierwiastek tej przyjemności i tego dodania sobie pewności, śmiałości i innych rzeczy dodają. Także słuchajcie, wnioski. Pierwszy wniosek, bardzo zabawny i to też pokazuje, co ja nosiłam, bo tak naprawdę przez cały kwiecień śmiałam się na Instagramie, że ja noszę tylko w ogóle wiosenne rzeczy, praktycznie wakacyjne, że ja mam lato, że ja wolę marznąć niż po prostu chodzić w tych zimowych rzeczach, a okazuje się, że najwięcej miałam dżinsy długie, bluzę oraz wełniany sweter, więc jakby nijak to się ma do mojego wyobrażenia tego, co noszę. Dlatego też lubię te lustracje i lubię to robić tak właśnie matematycznie, bo nawet nie chodzi o te zdjęcia, chodzi o te zapisywanie w notatniku, co konkretnego dnia się miało, bo to wtedy pokazuje, co tak naprawdę mieliśmy, bo ja zauważam, że ja mam zupełnie inne wyobrażenie o tym, co nosiłam, a co tak naprawdę noszę. No i właśnie przez to, że zazwyczaj story na Instagrama dodaję, jak po prostu mam taki luźniejszy dzień, jak siedzę sobie w domu, jak coś tam, no to zdjęcia do lustracji robiłam tylko w momencie, kiedy właśnie byłam taką miss i kiedy ubierałam się rzeczywiście tak wiosennie. Natomiast większość tego miesiąca dzieliłam na trzy części. Na bycie działkowiczem na Rodos, na marznięcie w naszym nadmorskim lesie, w naszym domu, który przygotowujemy na lato. No i właśnie na ten czas w Elblągu, gdzie chciałam być miss. <laughs> I to jest w ogóle takie automatycznie u mnie to zachodzi, czyli na działce musi mi być wygodnie i nie mogę tam mieć najfajniejszych rzeczy, bo one mogą się pobrudzić, mogą się zniszczyć i tak dalej. W Krynicy musi mi być ciepło, to jest podstawa absolutna. Musi być to coś, w czym mogę spać, w czym mogę chodzić, co mi się tak nie pobrudzi. To są rzeczy, które mogę nosić po prostu przez kilka dni i tak dalej, i tak dalej. No i jest ten Elbląg, w którym noszę najfajniejsze rzeczy, najpiękniejsze, w którym chcę wyglądać doskonale, przepięknie, fantastycznie, właśnie tak, jak lubię najbardziej. I to jestem ja.
Bo wydawać by się mogło, że tam, gdzie właśnie się nie przejmuję tym wyglądem, to jestem ja. Ale u mnie właśnie ten Elbląg, to, że wyglądam jak miss, jest moim stylem i wewnętrznie właśnie tak się czuję, więc tak właśnie chcę chodzić. Ale zabawne jest to, że gdyby nie lustracja, wydawałoby mi się, że cały kwiecień chodziłam wiosennie, a tak naprawdę większość kwietnia chodziłam w wełnianych swetrach, w długich dżinsach i w bluzie po mojej siostrze. <laughs> 3. Mimo że lubię moją różową spódnicę, mimo że lubię jakieś inne rzeczy, to podchodzę do tego w taki sposób, że chowam je, koniecznie je chowam, żeby po pierwsze nacieszyć się nowymi rzeczami, które teraz będą wchodzić, czyli krótkie spodenki, krótkie sukieneczki, podfruwajki, takie rzeczy, które mogę nosić tylko latem, ale dodatkowo bardziej nawet skupiam się na tym, żeby to, co mogę nosić jesienią i zimą, gdzie moja szafa jest moją ulubioną latem i wiosną, gdzie mogę się ubrać we wszystko, jest mi fantastycznie, to żeby to wszystko pochować, żeby mieć rzeczywiście radość na jesień i zimę, gdzie trudniej mi się ubrać, gdzie nie mam takiej radości z tego ubioru, choć dzięki lustracji i dzięki tej zimie sprawiłam, że jest okej. Natomiast rzeczywiście na podstawie tego, że robi mi się nudno w pewnym momencie jesieni i zimy, przez to, że jest po prostu niemiło też na dworze, że jest szaro, buro i niefajnie, no to rzeczywiście mogłabym nosić jeszcze tę spódnicę, ale już ją chowam, bo chcę, żeby była taka wyczekana właśnie na październik, listopad, kiedy będę mogła ją wyjąć jako nową rzecz, jakby nową kupioną, bo wiem, że wtedy właśnie nachodzą mnie takie myśli, a może po prostu jest nudno, jest szaro, to sobie kupię coś nowego. Nie, po prostu pójdę do sklepu zwanego moją szafą i wyjmę super ekstra różową spódnicę, którą będę mogła nosić kolejny sezon. 4. No ja po prostu uwielbiam wiosnę, uwielbiam wiosnę, uwielbiam się ubierać na wiosnę, uwielbiam wszystko, co jest w wiosennej mojej szafie i bardzo się cieszę na ten czas. Każdy dzień w Elblągu sprawia mi ogromną radość, kiedy mogę po prostu założyć coś lżejszego, kolorowego, wzorzastego, lejącego się podfruwajkowego. 5. Moje spodnie z bierzmowania są absolutnie antytezą moich wszystkich wniosków, które Wam tu mówię od lat, czyli jeżeli coś jest niewygodne, jeżeli coś długo leży, jeżeli ja tego nie noszę, bla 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 bla, to się tego pozbywam. A te spodnie były w tej mojej szafie od 11 lat. Miałam je na sobie 2 razy i nagle jest na nie nowa miłość. Nagle się z powodu noszenia ich bardzo cieszę. I Jakby wiecie, wyjątek potwierdza regułę, jak wiemy, więc też nie czuję, że o nie, czyli teraz wszystkie rzeczy, które sprzedałam, mogłabym nosić. No absolutnie nie. Też z jakiegoś powodu tych spodni się z tego domu nie pozbyłam, z jakiegoś powodu je trzymałam, no bo rzeczywiście te spodnie, od kiedy pamiętam, no były dla mnie takim niesamowitym szałem, elegancją, fantastycznością. No i cieszę się, że teraz mogę w nich chodzić, ale to nie sprawia, że teraz z tą świadomością będę zostawiała inne rzeczy, bo o, może za 11 lat coś założę, coś mi się na nowo spodoba i tak dalej. Cały czas wyznaję zasadę, że jeżeli coś jest teraz wygodne, dobre, fantastyczne, czuję się w tym doskonale, to to zostawiam. Jeżeli czegoś nie noszę, coś jest nie w moim stylu, coś mi przeszkadza, coś jest nie tak, no to staram się nadać tej rzeczy drugie życie. 6. Uwielbiam, że w mojej szafie są stare rzeczy. Są rzeczy z mojej podstawówki, z gimnazjum, z liceum, są rzeczy po mojej mamie, po mojej babci, po moim dziadku, po mojej siostrze, po mojej bratowej. I pamiętam, że jak zaczynałam wchodzić na YouTube'a i nie miałam jeszcze żadnych współprac, to po prostu moja szafa była wypełniona tylko takimi rzeczami i było ich mnóstwo. Było mnóstwo rzeczy z H&M-u, było mnóstwo rzeczy z lumpeksu, ale bardzo dużą część właśnie tej szafy wypełniały rzeczy po kimś, stare i tak dalej. No teraz jestem 10 lat później, więc jakby te rzeczy są o 10 lat starsze, więc są fajniejsze, no bo kiedyś miały 2-3 lata, także też inaczej to wyglądało. Natomiast czuję, że stare ubrania w mojej szafie to jest kwintesencja mojej szafy. To też jest pewien aspekt mojego stylu. Przez to, że mam stare rzeczy, przez to, że noszę stare, czuję, że to też jest jakieś przełożenie na moją filozofię życia. Czyli chcę wykorzystywać rzeczy, chcę je mieć na lata i tak dalej. I czuję, że w pewnym momencie to się trochę zatraciło. W pewnym momencie na przykład te rzeczy odłożyłam, no bo jakby miałam je nadal, bo mogę teraz do nich wracać. Ale właśnie tak chodziłam w nowych, szukałam i może to też jest, znaczy w ogóle nie żałuję tego momentu, no bo wiem też, że wtedy szukałam czegoś nowego, bo w pewnym momencie też miałam kryzys swojej szafy, więc chciałam poznawać nowe marki, nowe rzeczy, nowe faktury, nowe materiały, też skupiałam uwagę na innych rzeczach. Też często właśnie, jeżeli mam jakąś współpracę z ubraniami, to biorę ich więcej, żeby tak obejrzeć całą markę, żeby Wam potem przedstawić. I te rzeczy niektóre u mnie zostawały, niektóre oczywiście nie, i tak dalej, i tak dalej, więc przemiał tych rzeczy w mojej szafie był dosyć spory, teraz jest coraz mniejszy.
No i przez lustrację mam taką świadomość każdej rzeczy w swojej szafie i dzięki temu właśnie widzę, że tak wracam do tych starych, wracam. Może to też z powodu powrotu mojej wagi <laughs> sprzed tych kilku lat, no ale rzeczywiście cieszę się, że na przykład teraz na suszarce mam właśnie jedne spodnie, trzy pary spodni z gimnazjum, jakieś tam bluzeczki z liceum, że to są takie stare rzeczy, że oczywiście tutaj góra na przykład jest nowa, ale spodnie właśnie są sprzed 11 lat i tak dalej. No i czuję, że to jest właśnie moja ulubiona szafa, czyli jeżeli ktoś mówi, wow, jakie ładne, nowe, a ja mówię, nie, co ty, mam to 15 lat, nie, co ty, to jest po mojej mamie i tak dalej. Czuję, że to jest też taka wartość, którą mogę przekazać dalej, że hej, nie musisz wymieniać szafy co chwilę. Niby to zawsze przekazuję, ale jednak czuję, że w tym roku, w tym sezonie jest to tym bardziej namacalne, że właśnie wracam do swoich starych ubrań i bardzo się z tego powodu cieszę. 7. Oczywiście, że tak pogodowo czuję ogromną ekscytację na nadchodzące miesiące, ale powiem Wam, że modowo czuję po prostu mega szczęście. Czuję, jakbym po prostu zaraz za dzieciaka, bo teraz już nie mam takich emocji, ale jak za dzieciaka jeździłam z rodzicami do Gdańska na zakupy i kupowaliśmy bardzo dużo rzeczy. I to było takie szczęście. Te nowe rzeczy były po prostu takie wykochane, ukochane i tak po prostu inne i tak uwielbiałam je nosić i wtedy nosiłam je przez kilka lat i się nimi cieszyłam. To tak samo mam teraz, że po prostu wow, zaraz wyjmę mój karton z rzeczami i będę mogła w tych rzeczach przebierać, wybierać. Ja aktualnie w kwietniu czułam, że mam zupełnie nową szafę, że mogę nosić zupełnie inne rzeczy, a teraz jeszcze będzie cieplej, więc wyjmę sobie letnie rzeczy, więc to jest w ogóle już kosmos. I ostatnio oglądałam sobie na przykład zdjęcia z mojego Instagrama, no bo na Instagramie dodaję mało zdjęć, więc to też jest tak łatwiej sobie przejrzeć, tak wiecie, lato w trzech kadrach. No i właśnie widziałam tam moją sukienkę w słoneczniki i mówię sobie, wow, ale bym ją chciała. I wiecie, to była przez chwilę taka myśl oglądania innej influencerki, wow, chciałabym tą sukienkę, a ja po prostu mogę iść do sklepu, moja szafa i wyjąć sobie tę sukienkę, bo ją mam. I to jest ogromna radość, że ja nie potrzebuję nowych rzeczy. Choć w tym miesiącu przyszło do mnie sporo rzeczy, bo przyszło Yellow Meadow, Body Unseen i tak dalej, więc trochę tych rzeczy nowych wprowadziłam, nie oszukuję, że nie. Natomiast to są rzeczywiście takie dodatki do tej szafy, którą już mam skompletowaną. I to nie jest tak, że tylko te nowe rzeczy mnie ekscytują, tylko właśnie te stare. Ja już czekam, aż po prostu zaraz rozłożę tutaj mój wieszak i nagram wspaniałe i wyjmę kartony i wymienię sobie szafę na taką już leciutką, kolorową, słonecznikową, podfruwajkową. Nie mogę się doczekać, jestem podekscytowana i ta ekscytacja niesamowicie mnie cieszy. Ogólnie wydaje mi się, że właśnie większość z nas tutaj na tym kanale, no już tak ma wprowadzoną tą szafę, że jesienna, zimowa i letnia, wiosenna. Tak mi się wydaje, dajcie znać, czy prowadzicie taką szafę, czy macie jedną całą. No i rzeczywiście jak przychodzi ten moment na przykład jesieni albo wiosny, no to rzeczywiście wyjmujemy tę drugą szafę i jesteśmy podekscytowane. To wyobraźcie sobie, jak ja jestem podekscytowana w każdym miesiącu, kiedy mogę sobie wyjąć swoje stare kartony i coś tam nowego wprowadzić do tej szafy, gdzie ona, staram się, żeby nigdy w żadnym miesiącu nie było nudy, tylko zawsze coś tam nowego wprowadzić, więc też Wam to bardzo polecam, bo u mnie sprawdza się doskonale i to też pokazuje, że mała, minimalistyczna szafa z małą ilością rzeczy, bez nadmiaru nowych, może nie być nudna, może być wzorzasta i może być w naszym stylu, zupełnie bez basiców, zupełnie bez takich zasad, które są dla wszystkich takie same, tylko ekscytująca, szczęśliwa, wspaniała i nasza. I ósmy wniosek. Ja nie myślę o ubraniach w ciągu miesiąca. Myślę, że to też jest ważne tutaj, żeby podkreślić. Ja te wnioski, które sobie spisuję, spisuję je chwilę przed nagrywaniem filmu, a zdjęć zazwyczaj nie robię. W tym miesiącu to w ogóle zrobiłam chyba 5 zdjęć w lustrze, więc ja sobie co jakiś, na przykład wieczorem czy kiedyś tam zapisuję sobie po prostu, co mam na sobie, natomiast nie myślę o tym absolutnie, że to też nie jest tak, że ja po prostu siedzę i cały dzień mędrkuję nad tymi ubraniami. Właśnie dzięki temu, że raz w miesiącu siadam i podsumowuję, ja potem przez cały miesiąc nie muszę o tym myśleć, bo ja po prostu sięgam po swoje rzeczy, wyglądam jak miss, ale to tylko dzięki temu, że wszystkie moje rzeczy są moje, fantastyczne, ekspresyjne i bardzo, bardzo moje, w których czuję się doskonale. No i właśnie tylko z tym kimono w tym miesiącu miałam tak, że tu się przebierałam, tu szukałam, tu nie wiedziałam, co założyć i to było uciążliwe na maksa. Natomiast tak w ciągu miesiąca nie myślę o ubraniach wcale. Dzisiaj po prostu myślałam sobie, o, chcę założyć coś takiego wow, więc pyk, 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 wszystko założone, wszystko w moim stylu, wszystko dobrane, czuję się doskonale i mimo, że miałam taki zestawik w poprzednim miesiącu 4 razy, to dzisiaj czuję, jakbym pierwszy raz miała na sobie po prostu Takie niesamowite cudo, jakby skrojone po prostu pode mnie. Świadomość szafy, zbudowanie doskonałej swojej własnej szafy, chodzenie codziennie jak mis nie wymaga całodniowego myślenia o tej szafie. To wymaga po prostu jakiejś tam uważności przez kilka miesięcy, spisywania na przykład jakichś wniosków po tygodniu, po miesiącu, po jakimś okresie i doskonalenie tej szafy po prostu. To tak mało i tak niewiele, a robi ogromne efekty, więc ja już się nie mogę doczekać, lecę porządkować szafę. Wy tę szafę zobaczycie w czwartek, a tymczasem zostawiajcie komentarze, jak tam u Was Wasz styl, Wasze szafy, no i czy właśnie macie sezonowe szafy, czy ekscytuje Was zmiana jesiennej szafy na wiosenną. Bardzo mnie to ciekawi, a ja tymczasem ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już niedługo, pa!